Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić jednostronnicową aplikację, czyli taką aplikację, w której na jednej stronie dzieją się wszystkie nasze rzeczy, tak aby u naszego użytkownika nie musiało być po prostu przechodzenie na inne strony. Czasem to się przydaje, szczególnie w aplikacjach mobilnych, kiedy właśnie chcemy Bubble'a wrzucić do jakiejś aplikacji mobilnej, wtedy takie jednostronicowe aplikacje się przydają. To ona działa troszeczkę dłużej na początku, dlatego że musi na początku załadować wszystko, całą tak naprawdę naszą aplikację, ale potem jak już mamy załadowane i wyświetlamy sobie inne jakby ekrany, to wtedy to wszystko działa dużo szybciej, dlatego że już tam są dane rzeczy ściągnięte na komputer użytkownika albo telefon, a my tylko się przełączamy między tym wszystkim. Jakbyśmy przechodzili z jednej strony na drugą, to gdzieś znowu byśmy musieli to sobie ładować. No to też zależy od przeglądarki, bo niektóre mogą troszeczkę cache'ować takie rzeczy. Ja Ci pokażę, jak zrobić taką jednostronicową aplikację i pokażę Ci jeszcze coś bardzo sprytnego na sam koniec, bo największy problem robienia takich jednostronicowych aplikacji jest to, że od strony dewelopera mamy wszystko tutaj na jednej stronie, przy takiej stronie index mamy tutaj wszystko i później tych elementów mamy tutaj masę. I po pierwsze, ciężko nam jest znaleźć jakiś taki element. Nasze workflow jest tutaj mega spuchnięte, bo wszystko się tutaj dzieje w naszej aplikacji. A najgorsza rzecz z tego wszystkiego jest taka, że jak mamy tu bardzo, bardzo, bardzo dużo już elementów i bardzo, bardzo dużo workflow, to nasz Bubble, nasz edytor w Bubble'u zaczyna troszeczkę wariować, szwankować i nie działa zbyt dobrze. Więc jak coś takiego ogarnąć, ja już Ci szybko pokazuję. Na początku dodamy sobie option set do takiego menu, bo nasza aplikacja ma jakieś menu, ma zakładki. Nie ma stron, ale ma zakładki, więc mamy jakiś dashboard, orders, accounts. Jest. Trzy zakładki. Następnie dodamy sobie tutaj w naszej stronie ustawimy layout na wiersz. Ja nie będę tutaj robił, że nasze lewe menu znika lub się pokazuje. Niech będzie po prostu na stałe cały czas pokazane. Więc dodamy sobie dwie grupy typu column. Jedna column, druga column. Ta po prawej stronie to będzie nasz content, zawartość naszej strony. Ona będzie od 0 do nieskończoności i od 0 do nieskończoności wysokość i szerokość. I po prostu sobie tutaj wyświetla się po prawej stronie i po lewej stronie mamy grupę, która jest od góry do dołu i ma dokładnie 300 pikseli szerokości. Tutaj ustawimy sobie od 0 do nieskończoności, jak nam się rozciąga. To jest kolumna, która jest lewym menu, ale ona jest tylko po to, żeby robić przestrzeń pod lewe menu, które zrobimy floating group, które po prostu będzie sobie pływało. Ona też będzie typu column, szerokość 300, wysokość od 0 do nieskończoności i ją przypniemy od góry do dołu, więc nie tylko top, ale bottom.
both, więc po prostu jak będziemy sobie scrollowali po naszej stronie niżej, to to nasze menu cały czas będzie nam się pojawiało. To obok zrobimy sobie repeating group i wyświetlimy tutaj wszystkie nasze opcje, czyli all menu. Nie ograniczamy opcji do 4, nie ograniczamy wysokości do 100. Ustawimy to na środku, typu wiersz, szerokość od 0 do nieskończoności, tak samo wysokość od 0 do nieskończoności i następnie wyświetlimy sobie tutaj tekstem wszystkie te nasze opcje. Te floating group musimy wyrzucić do głównego węzła, do naszej strony. Zrobimy sobie cut i paste. Nie wiem, czemu Bubble pozwala wrzucić go w grupę, a za chwilę mówi, to nie może być w jakiejś grupie, no ale cóż, tak robi. Mamy nasz tekst, wrzucamy go w repeating group, więc musimy pamiętać i pilnować, że te floating group muszą być na poziomie indeksu. Obecnie, kiedy to teraz nagrywam. Szerokość tekstu od 0 do nieskończoności, tak samo wysokość, typ może H6 i tu napiszemy po prostu current cells menu display. OK, jest. Możemy sobie zgrupować to w jakąś grupę typu wiersz i dodać jeszcze jakieś paddingi, na przykład 5, 5, 5, 5. OK, więc mamy sobie nasze grupę z menu, a tutaj mamy zawartość. I w tej zawartości zrobimy sobie kilka grupek. Grupę per każdą opcję z naszego menu, więc dodajemy sobie grupę pierwszą, to będzie grupa typu account. I taka każda z naszych grup będzie type of content menu i tu wybierzemy sobie jakiś data source, na przykład właśnie dashboard. Na dzień dobry mamy dashboard. Layout tego ustawimy column, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, pełna wysokość od 0 do nieskończoności. No i też możemy sobie tu zrobić, czy to ma nam się tak samo jak w tym kontencie wypełniać od góry do dołu, czy po prostu wypełniać tyle, ile mamy zawartości na naszej stronie. To już zależy od Ciebie. Ja sobie wybieram tak, jak jest teraz. Jeszcze będę potrzebował tutaj nasz tekst, więc wkleję sobie jeszcze tekścik. Tekst wrzucam w tą grupę D. OK, jest grupa D. I tutaj w tym naszym tekście też wyświetlam Parents Group Menu Display. Grupa D, nazwiemy ją Dashboard. OK. Jest nasza grupa D z dashboardem i ustawimy layout. Ona normalnie jest ukryta. This element is visible on page load. Nie dziękuję. Collapse when hidden. Tak poproszę, żeby nie zajmowała nam przestrzeni, jeżeli ona nam się nie wyświetla, i damy warunek. Kiedy się będzie wyświetlała? Na podstawie URL. Po prostu w URL będziemy mieli taki warunek view typu właśnie te nasze menu. OK. Jeżeli tu jest dokładnie to, co mamy w tej grupie, w tym menu, czyli tutaj w tym naszym źródle, czyli to jest dashboard, to wtedy zrobimy, że ten element się nam wyświetla. A kiedy nam się będzie wyświetlało? Kiedy klikniemy sobie w ten tekst, albo nawet jeszcze dokładniej w tą grupę menu. Jeżeli w nią klikniemy, to pójdziemy do strony go to page, do tej samej strony i tym sposobem Bubble nie przełącza, nie przeładowuje nam całej aplikacji. On po prostu sprawdza warunki i nam wyświetla. Jeżeli idziemy w Bubble ze strony index na stronę index, to nie ma tak naprawdę przechodzenia ze stron. To jest bardzo sprytne. Robimy sobie tutaj view Więc przekazujemy view i następnie wklejamy tutaj this group menu display. Tu musimy wrzucić tekst. OK. Więc wrzucamy sobie tekścik i pozwoli nam to przejść do innej zakładki, wyświetlić inny element. Jeszcze zrobimy sobie jedną rzecz, jak już tu jesteśmy. Jak nam się załaduje strona, to zrobimy, że nasz dashboard będzie stroną defaultową, więc możemy sobie pójść od razu tutaj do strony go to page i pójdziemy do strony dashboard, więc bierzemy sobie opcję get an option dashboard. A kiedy to zrobimy? Kiedy w naszym URL-u, więc idziemy do naszego URL-a, w tym warunku page is loaded, nasza strona się ładuje, patrzymy w URL-u, czy mamy jakiś view typu menu i czy ono jest puste. Jeżeli jest puste, is empty, to wtedy pójdziemy na stronę dashboard. Po co? No już Ci pokazuję. Zróbmy sobie preview. Zobaczcie, usuwam sobie ten debug. Jest version test, jest ten view pusty, więc my będziemy chcieli w takim przypadku pójść sobie do tego dashboarda. Jeszcze raz odświeżymy, zobaczmy. Jest pusto, nic się nie ma i od razu nam Bubble przyłącza się na dashboarda. Super. I tak właśnie chciałem. Chciałem, żeby mi się wyświetlała tutaj grupa z dashboardem. Jeszcze tutaj zmienimy ten tekst na jakiś większy, żeby nam się wyróżniał bardziej. H1, ok, więc mamy grupę z dashboardem. Super. Jest pierwsza grupa z dashboardem, potrzebujemy pozostałych, więc po prostu kopiuję sobie te pozostałe grupy. Paste, paste i my mamy tu jeszcze inne opcje jak orders i account. Oczywiście wygląd tej całej naszej aplikacji powinien wyglądać troszeczkę inaczej, dużo, dużo ładniej. Ja dzisiaj nie skupiam się na wyglądzie, tylko na tym, żeby ten system jednostronicowej aplikacji działał nam dobrze. Więc bierzemy sobie tutaj orders, następnie w tym zmieniamy na accounts, jeszcze podmienimy sobie nazwy tych naszych grup. Accounts jest, tutaj zmienimy na orders. O, kliknąłem tekst, więc nie chcę tekstu zmieniać, tylko grupę orders. Dobrze, zaraz zrobimy testy, więc idziemy dalej. I co mamy? Mamy stronę z dashboardem na dzień dobry. Klikamy orders, mamy zamówienia. Klikamy accounts, mamy accounty. Super, to jest mniej więcej to, co chcieliśmy. Jeszcze w tym naszym kontencie możemy sobie ustawić tutaj jakieś paddingi, na przykład 10, 10, 10, 10. OK. I mamy tutaj zdefiniowane wszystkie nasze grupki. Grupkę dashboard, grupkę orders i grupkę accounts. I to, co możemy zrobić, żeby rozwiązać ten problem, że mam bardzo dużo elementów gdzieś tutaj wszędzie, to możemy dodać sobie jeszcze jedną grupę. W tym miejscu to jest na przykład dashboard, OK. Tutaj grupa dashboard, dashboard. Zdefiniować sobie dokładnie tutaj wszystko, jak wygląda. Typu kolumn, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, tak samo wysokość i tutaj dać jakieś różne elementy, mianowicie na przykład powrzucać sobie do takiej grupy jakieś teksty, bo na przykład na takim dashboardzie wyświetlamy sobie tekst. Wrzucamy jakieś zdjęcia, wrzucamy jakieś wideo, jakieś alerty i tak dalej, i tak dalej, ikonki. Więc mamy sobie tutaj grupę z dashboardem. Jest ta grupa dashboard tutaj. Ja ją sobie skopiuję, copy, Zrobimy paste jeszcze tutaj do orderów i paste do accountów. Po co? Żeby pokazać Ci właśnie ten przykład. Mamy tutaj, to są ordery, orders i tu mamy accounts. Accounts. Dobrze, więc mamy sobie takie elementy na naszej stronie. Odpalamy znowu aplikację, zatrzymamy jakiś tekst, mamy jakąś ikonkę. No tu powinniśmy mieć zdjęcie, wideo, dokładnie ono jest puste, więc po prostu mam miejsce. Przechodzimy w orders, mamy znowu coś innego, mamy accounts i no, tak naprawdę mamy wszystko to samo, ale powinno być coś innego. Jak już zrobimy do końca aplikację, podmienimy sobie tutaj nazwę jakieś bla, bla, bla. Tutaj w tym tekście w zamówieniach też zmienimy sobie na bo, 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 a tam niech zostanie ten tekst, jaki jest, żeby po prostu wiadomo, że coś jest, coś się zmienia. Więc mamy sobie accounts, klikamy w orders, jest coś innego, klikamy w accounts, jest coś innego, dashboard, jest coś innego. Ok. I teraz, żeby rozwiązać ten problem, że mamy tutaj w naszym drzewie dużo elementów i że nasz edytor zaczyna słabo działać i że w tych workflow mamy dużo rzeczy, bo załóżmy, że jak klikniemy w tę ikonkę, to coś się dzieje, jak klikniemy w wideo, to coś się dzieje, to co wystarczy zrobić? Wziąć sobie ten dashboard, o ten dokładnie tutaj, i zrobić z tego reużywalny element. Convert to reużywalny element i nazwać sobie dashboard view, na przykład tak, create. Ok, i tutaj robimy sobie edycję tego naszego dashboarda, jak to wszystko ma wyglądać. Wracamy do strony głównej i to samo robimy z pozostałymi elementami. Więc bierzemy sobie tego dashboarda, jego już rozwiązaliśmy, bierzemy orders i z tego orders też robimy reużywalny element. Orders view. Jest. I został nam jeszcze jeden element, żeby tak przerobić, mianowicie indeks. Tutaj jeszcze zostały nam account, więc z accountami robimy to samo. Convert to reużywalny element, account view, create. Jest. No i musimy wrócić teraz do indeksu i to wszystko wykorzystać, bo na razie jeszcze w indeksie są wciąż używane grupy, więc z dashboarda usuwamy sobie grupę dashboard, delete. Oczywiście mogliśmy to zrobić w innej kolejności, ale tak, bierzemy sobie naszego dashboarda, czyli najpierw mogliśmy zrobić sobie reużywalny element, a dopiero potem wrzucać go w odpowiednie miejsce. I wrzucamy sobie dashboard view tutaj. Teraz z orderami zrobimy to samo, więc usuwam te ordery, delete, wrzucam sobie tutaj orders view, jest, przeciągam go w odpowiednie miejsce, tam gdzie chcę, żeby był i to samo zrobimy z accountami. Delete, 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 jest i bierzemy sobie account view, Znowu wrzucamy go tam, gdzie chcemy, czyli do accountów. Robimy F5 naszej aplikacji. No to, co jeszcze musimy zrobić, to tak naprawdę przyjrzeć się, jak ten orders view, account view i inne te elementy mają tutaj layouty poustawione. Tu jest w porządku, więc jeszcze musimy sobie przeskoczyć na przykład do tego orders view i zobaczyć, czy tu wszystko jest w porządku, czy jest tak, jakbyśmy chcieli. Layout, default builder jest 760, 0 nieskończoność, 0 nieskończoność. Wygląda w porządku moim zdaniem. Ta grupka tutaj, moglibyśmy to wszystko sobie zgrupować w jedną grupę typu column i tam się jeszcze tym pobawić, ale zostawimy to jak jest, bo zobaczymy, jak to nam wygląda i działa. Bierzemy sobie dashboardy, klikamy orders, accounts i tak naprawdę wszystko wygląda identycznie i tak samo. Ale teraz jak chcemy coś sobie podmienić w zamówieniach, to przechodzimy w orders view. Jak chcemy coś zamienić w accountach, to przechodzimy w account view. A jak chcemy po prostu zmienić wygląd naszej całej aplikacji, tak jej strukturę, to przechodzimy w indeks i tutaj się tym bawimy, a tutaj już mamy bardzo mało elementów. Tak naprawdę moglibyśmy też ten cały tekst przerzucić sobie do naszego reużywalnego elementu i cała ta nasza grupa też mogła być reużywalnym elementem. Po prostu na tym poziomie moglibyśmy to zrobić i dodać tylko tu, wrzucając taki view, dodać te nasze warunki. To już od Ciebie zależy, jakie rozwiązanie wybierzesz, czy na przykład chcesz mieć tekst tutaj, czy w oddzielnym view. Ja zastosowałem tutaj, żeby mieć te teksty w tym miejscu, dlatego że na dzień dobry tutaj widzę, jak te wszystkie nasze teksty wyglądają. Tak po prostu chciałem, ale też dużo sprytniejszym, lżejszym jeszcze dla tego widoku byłoby rozwiązanie, że ten tekst jest w widoku i tak naprawdę tej grupy nie ma. I to wszystko z mojej strony, to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś wspaniałą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!